Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak pobrać aplikację spoza sklepu Play w telefonie REALME. Na początku przechodzimy do na przykład internetu, skąd moglibyśmy pobrać naszą aplikację. Następnie szukamy strony, z której możemy pobrać aplikację i pobieramy nasz plik. Wybieramy opcję pobierz mimo to. Oczywiście trzeba pamiętać, że plik faktycznie może być szkodliwy. Jeżeli nie wiemy, nie znamy, nie jesteśmy pewni, czy to jest bezpieczny plik, no to wtedy raczej go nie powinniśmy pobierać. Jeżeli pobierzemy już plik, wybieramy opcję otwórz. Następnie nadajemy uprawnienia aplikacji, tak aby mogła otwierać z tego źródła oprogramowanie. Jeżeli nie naciśniemy, zniknie nam stąd okienko i nie naciśniemy otwórz, wybieramy trzy kropki, a następnie pobrane pliki. Tutaj znajduje się plik, który pobraliśmy i też go możemy nacisnąć, też się włączy. Gdy już będziemy mogli, damy przeglądarce uprawnienia do pobierania takich rzeczy, wyświetli nam się takie okno lub jeżeli naciśniemy, wtedy też takie okno nam się wyświetli, czy zainstalować tę aplikację. I wybieramy opcję zainstaluj. Czekam, aż aplikacja się zainstaluje, a następnie otrzymujemy informację zwrotną, że została zainstalowana. Możemy wybrać opcję gotowe, czyli po prostu aplikacja zostanie w telefonie, my będziemy mogli dalej korzystać z telefonu, to co robiliśmy, a jeżeli damy opcję otwórz, wtedy po prostu otworzy się aplikacja, którą pobraliśmy. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam. Cześć!